Cześć wszystkim, ja jestem Konrad, witam Was serdecznie na Klocki Kanał w moim kolejnym filmie. Na wstępie chciałem przeprosić za moją dłuższą nieobecność na YouTubie. Jest to związane z narodzinami mojego synka. Opieka nad nim po prostu pochłonęła mi ostatnie tygodnie mojego życia i nie za bardzo miałem czas na nagrywanie jakichkolwiek filmów. Na szczęście w przerwach pomiędzy jego przewijaniem, usypianiem oraz pomiędzy spacerami udało mi się zbudować tego oto moca i przygotować dla Was dzisiejszy materiał, który będzie takim wstępem do jego prezentacji. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie minifigurki, które pojawią się na tej makiecie, a w kolejnym odcinku zaprezentuję Wam samą makietę. Makieta jest tematycznie związana ze światem Władcy Pierścieni, a dokładniej z filmem Drużyna Pierścienia i przedstawia wrota Argonath, czyli jedno z wejść do Gondoru. No i tutaj, tak jak widać, drużyna Pierścienia właśnie wpływa do Gondoru, natomiast po obu stronach wzgórzach ścigają ich Uruk Hai, orkowie oraz gobliny nasłane na drużynę Pierścienia przez Sarumana. A teraz po tym krótkim wstępie zapraszam do prezentacji minifigurek. W drużynie Pierścienia jest oczywiście Frodo uzbrojony w żądło, jest również Sam, jest Merry uzbrojony w sztylet, Pippin również uzbrojony w sztylet, Aragorn ze swoim mieczem, Boromir uzbrojony w miecz oraz tarczę, Gimli ze swoim toporem, a także Legolas uzbrojony w łuk. W drużynie zabrakło Gandalfa, a to dlatego, bo jak wszyscy dobrze wiemy, utknął on w Morii, walcząc z Balrogiem. Naszych bohaterów ścigają nasłani przez Sarumana Uruk-hai, orkowie, przeróżnie uzbrojeni, a także gobliny. Do budowy łódek, którymi płyną nasi bohaterowie, wykorzystałem kilka klocków w kolorze brązowym. W pierwszej łódce umieściłem Aragorna, Froda oraz Sama.
W drugiej łódce siedzi Legolas oraz Gimli, a w trzeciej Boromir, Merry oraz Pippin. Łódka bez minifigurek prezentuje się tak. Powiem Wam szczerze, że dość długo zastanawiałem się, czy czasem na mojej makiecie nie użyć łódek gotowych, na przykład takich, które pochodzą z serii Pirates. Akurat miałem trzy sztuki. Natomiast ostatecznie, ponieważ buduję moca, no to stwierdziłem, że im więcej rzeczy zbuduję samemu według własnego pomysłu, tym lepiej. Natomiast bardzo mnie interesuje Wasza opinia na ten temat. Napiszcie mi w komentarzach, która z tych łódek bardziej Wam się podoba. Czy ta zbudowana przeze mnie, czy gotowiec od LEGO. No dobra, więc czas na podsumowanie tego materiału. Na dziś to już wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym albo zaprezentuję Wam tą oto makietę Argonath, albo zrecenzuję dla Was zestaw Marvel Super Heroes siedem sześć zero pięć siedem Spider-Man Ultimate Bridge Battle. Proszę o wyrozumiałość, jeśli moje filmy nie będą się pojawiać regularnie, ale mój synek ma w tym momencie najwyższy priorytet i to raczej jemu poświęcę najwięcej czasu. Komentujcie, łapkujcie i udostępniajcie wszystkie moje materiały. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć!